Numer trzydziesty ósmy tygodnika Do Rzeczy, nawet w wyśrubowanej konkurencji, jaką stanowią inne wcześniejsze numery naszego tygodnika, naprawdę jest szczególnie ważny. Należy go nie tylko kupić, należy go zarchiwizować, należy mieć go przy sobie i używać w rozmaitych rozmowach, ponieważ w tym numerze, w jego okładkowym materiale dajemy Państwu argumenty przeciwko ideologicznemu szaleństwu, przeciwko ideologii neoreligii, która niszczy świat, niszczy w tej chwili także Polskę, jest argumentem do niszczenia naszego kraju bardzo silnym, a cała opiera się na wmawianiu ludziom, że to jest nauka, że to jest naukowa prawda, że wszystkie pomysły klimatystów oparte są na naukowym konsensusie. Nikt tego nie dekonstruuje lepiej niż wybitni naukowcy. Na Zachodzie są to ludzie tacy jak Steven Koonin, jak Björn Lomborg. U nas zaś za sprawę wziął się profesor, doktor habilitowany inżynier Piotr Kowalczak. I z nim właśnie wywiad o jego książce, bardzo grubej, bardzo znakomitej. Kiedyś mówiłem o tych książkach niszczących fałszerstwa klimatyzmu w osobnym filmie na swoim kanale. W wielkim skrócie możecie Państwo te podstawowe argumenty znaleźć w Do Rzeczy. I to jest jeden z wielu powodów, żeby sięgnąć po najnowszy numer. Przez skromność nie powiem o swoim tekście Czas warchołów, pokazujący swoisty przewrót antydemokratyczny, zawłaszczenie państwa nie po coś, tylko po to, żeby było nasze. Tak interpretuję tę, tę działalność antypolską Donalda Tuska i jego sitwy z Adamem Bodnarem na czele. Wiele szczegółów na ten temat w naszym tygodniku. Polecam bardzo tekst, esej Lecha Marzewskiego o suwerenności, suwerenie i porządku. To też od, o tych właśnie wydarzeniach, ale od strony jakby bardziej, bardziej mądrej, bardziej uczonej <laughs> niż, niż, niż politycznej. Wszystkie sprawy polityki bieżącej oczywiście obsłużone, także polityki zagranicznej. Jacek Przybylski na przykład pisze o debacie prezydenckiej, w której Kamala Harris wypadła zaskakująco dobrze, a Donald Trump zaskakująco słabo. Czy będzie to miało przełożenie na wynik wyborów i czy to, co piszą media amerykańskie liberalne, jest faktycznym stanem, czy tylko chcieństwem. O tym tekst w naszym tygodniku bardzo serdecznie polecam. Z tekstów historycznych też chciałem polecić esej Piotra Semki o tym, jak to było trzydzieści pięć lat temu, kiedy Jarosław Kaczyński został redaktorem naczelnym. Kto to dzisiaj jeszcze pamięta tygodnika Solidarność.
Ja pamiętam, że jako młody człowiek, wówczas jeszcze bardziej myślący o sobie jako pisarzu yy, fabuł, jako pisarzu fantastyki yy, naukowej niż o komentatorze politycznym, odebrałem to jako jeden z pierwszych sygnałów, że źle się dzieje w tym nowo odzyskanym państwie polskim, że coś tu śmierdzi i że trzeba będzie się zająć sprzątaniem, które trwa od tylu lat. Polecam bardzo ten esej, polecam bardzo cały numer, co tu dużo gadać. Kiosk, e-prenumerata, prenumerata redakcyjna. Jest wiele metod zdobycia naszego tygodnika, z której z nich koniecznie trzeba skorzystać.
Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami. Dziękujemy za stałą lekturę Tygodnika DoRzeczy i miesięcznika Do Rzeczy Historia i że odwiedzacie Państwo codziennie stronę do rzeczy kropka p l.
Zapraszamy do korzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki czemu będą Państwo mieli dostęp bardzo szybki i pewny do wszystkich wydań naszego tygodnika, także do miesięcznika Historia do Rzeczy oraz do wszystkich materiałów na portalu Do Rzeczy, również tych zarezerwowanych tylko dla naszych prenumeratorów.
Dzięki Do Rzeczy mają Państwo dostęp do programów publicystycznych, które prowadzę z Wojciechem Cejrowskim, to jest program Antysystem, i z Rafałem Ziemkiewiczem, Polska do Rzeczy. Do wszystkiego dostęp za pośrednictwem naszej strony do rzeczy kropka p l.
Zapraszamy do korzystania z Do Rzeczy Plus lub wybrania którejś innej z opcji wraz z prezentami dostępnymi na stronie subskrypcja do rzeczy kropka p l.
Zapraszamy do subskrypcji Do Rzeczy Plus.